Dzień dobry panu. Zaczynamy film, Filip. Halo, halo. Halo, halo. Kręcimy film. Gdzie tam idziesz?
Halo?
O, dzień dobry się mówi na początku.
Wy?
I co pan tutaj? Słyszałem, że pan...
Maszerują serce, maszerują, karabiny błyszczą, sale stoi, a za nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Dzień dobry, cześć i co mam pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły lomek, mam na
No. W przedmieściu?
domek, w tym domku światło i gaz, zaśpiewam wam jeszcze raz.
Hej!
To pokaż ten film mi.
<laughs> Pokazać ci teraz go? A jeszcze może na rowerze przejedziesz się?
Nie.
Nie? Jeszcze myślałem, że na...
To pokaż mi ten film, tata.
No dobra, poczekaj. Koniec, tak?